Witam Państwa w kolejnym cykielu pytań i odpowiedzi. Pan Kamil Warsawicz z W R Z. Najznakomitszy panie Stanisławie, powrót Donalda Tuska do Polski można potraktować jako zapowiedź walk wewnętrznych między poszczególnymi stronnictwami, które naprzemiennie rządzą Polską. Wygląda na to, że Niemcy chcą zabezpieczyć w jakiś sposób swoje interesy w Polsce w obliczu realizacji roszczeń żydowskich i chyba próbują wypełnić lukę po wycofujących się Amerykanach. Tu pan Kamil będzie pytania zadawał. Ja bym chciał jeszcze tutaj, zanim przeczytam pytania i się do nich odniosę, odnieść się polemicznie do tego wstępu. Otóż moim zdaniem nie jest to wycofywanie się Stanów Zjednoczonych z Polski i w ogóle z Europy Środkowej, tak jak to w dwa tysiące dziewiątym roku zrobił prezydent Obama, tylko Stany Zjednoczone trochę się, trochę odstąpiły trochę wpływów naszej złotej pani w ramach poprawiania stosunków. No i stąd powrót Donalda Tuska i tu wojna Donalda z Kaczorem i Kaczora z Donaldem. I pytania, czy zdaniem, Pana zdaniem Niemcy mogą być gwarantem realizacji roszczeń żydowskich, skoro ten obowiązek poprzez ustawę wzięły już na siebie Stany Zjednoczone? No to od gwarantów, od przybytku głowa nie boli, jakby Żydzi poprosili Niemcy, żeby oni też taką ustawę u siebie czterysta czterdzieści siedem wydali, to, to Niemcy by pewnie wydali. Także to jedno od drugiego nie zależy, jedno od drugiego nie wyklucza. Drugie pytanie. Czy mamy szansę w jakiś sposób uniknąć realizacji izraelskich roszczeń, żydowskich, bo Izrael jest tylko tutaj jednym z uczestników tego przemysłu Holokaustu, na przykład wchodząc w ścisły sojusz z Niemcami albo Rosją? No po co mamy wchodzić w ścisły sojusz z Niemcami albo Rosją? Zresztą to wszystko z Niemcami to już nie musimy w nic wchodzić, przecież jesteśmy, że tak powiem, pod niemiecką komendą w ramach Unii Europejskiej, a teraz jeszcze bardziej ta komenda się tutaj utrwali. Natomiast jeśli chodzi o Rosję, no to absolutnie to <laughs> jest niemożliwe, choćby z tego względu, że nasz naczelnik państwa sobie tego nie wyobraża nawet w gorączce, ale to nie jest potrzebne. Wystarczyłoby, żeby Polski Sejm przyjął ustawę, którą wczoraj tam przedstawiłem na konferencji prasowej w Sejmie w towarzystwie posłów Konfederacji. Ustawa stanowi, że Rada Ministrów, czyli konstytucyjny organ państwa, oświadcza, że Rzeczpospolita Polska nie zadośćuczyni żadnym roszczeniom odnoszącym się do tak zwanej własności bezdziedzicznej, a wchodzenie w jakieś konszachty, żeby tutaj ten zakaz złamać albo go obejść, byłoby karalne nawet do dziesięciu lat więzienia, więc w taki sposób możemy tego uniknąć, bez tu jakichś przewracania Europy do góry nogami. I trzecie pytanie. Jak wyobraża pan sobie realizację roszczeń żydowskich w przypadku zniknięcia Polski z mapy, na przykład w wyniku rozbioru pomiędzy Niemcami a Rosją? No, jakby Niemcy nas rozebrały, no to nie wiem, być może, żeby tam coś z tego rozbioru Ros- to Żydom by tam ustąpiły, żeby tu zatrzeć niemiłe wrażenie po Holokauście. Natomiast nie sądzę, żeby Żydzi cokolwiek wskurali od Rosji. Tu najlepszym przykładem jest Białoruś. Przecież Białoruś była skupiskiem ludności żydowskiej aż do drugiej wojny światowej, do lat, do lat czterdziestych, to znaczy do, do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego, kiedy to Niemcy uderzyli na Związek Sowiecki, którego granice wtedy właśnie obejmowały całą Białoruś, a nawet część Polski. No i ci Żydzi w większości, jak nie uciekli tam w głąb Rosji, to zostali wymordowani. Ale nie słyszałem, żeby jakikolwiek przedsiębiorstwo przemysłu Holokaustu zwracało się do prezydenta Łukaszenki, żeby on <laughs> te roszczenia zrealizował. Jakby się któryś zwrócił, to by tam dostał taki respons, żeby przypomniał sobie ruski miesiąc. Pani Ewa Robak. Szanowny panie redaktorze, czy zasłona dymna w postaci szumu wokół T V N-u ma przykryć reprywatyzację lasów państwowych i podwyżki dla polityków, czy też kryje się za tym coś jeszcze? Gdzie się podzieli obrońcy drzew? Zawsze, gdy wiele mówi się o zagrożeniu wartości demokratycznych, gdzieś z tyłu po cichu rozgrywają się sprawy o konkretne pieniądze. Pozdrawiam, życzę dużo zdrowia, pisze pani Ewa Robak. No to ma pani rację, że gdy się mówi o zagrożeniu wartości demokratycznych albo o zagrożeniu planety, albo o globalnym ociepleniu, no to zawsze tam są jakieś konkretne pieniądze. Natomiast ja nie jestem aż taki podejrzliwy. W przypadku T V N-u chodzi o to, żeby tu Donald Tusk Wypowiedział wojnę naczelnikowi państwa i naczelnik państwa w odpowiedzi chciałby zablokować mu podstawową tubę propagandową obozu zdrady i zaprzaństwa, co jest niewątpliwie działaniem racjonalnym, ale czy nasz najważniejszy sojusznik na to pozwoli, to jest raczej mało prawdopodobne. Właśnie dwudziestego pierwszego lipca przyjechała do Polski pani taka Amerykanka, sekretarz do spraw handlu w administracji Józia Bidena, no i tam będzie młotowała pobożnego wicepremiera Gowina, a być może jeszcze innych dygnitarzy tutaj, żeby tu nie, tu nie, do, nie, tam nie ruszać T V N-u, ręce precz od T V N-u, także tam niczemu, nic to nie musi, niczego to nie musi przekrywać. Pan Wojtek Reichel. Panie redaktorze, środowisko sędziowskie argumentuje, że w sporze z Unią Europejską dotyczącym praworządności i standardów sądownictwa Polska jest na pozycji przegranej z uwagi na artykuł dziewięćdziesiąty pierwszy Konstytucji R P. Jak go czytam, odnoszę wrażenie, że te zapisy można podciągnąć pod byle każdą umowę międzynarodową. Czy ta argumentacja profesorów prawa jest słuszna, a jeżeli tak, czy wyprowadza, wyprowadzenie tego, wprowadzenie tego zapisu do ustawy zasadniczej nie nosi znamion zdrady narodowej? Czy kwestie regulujące pracę sądów i innych elementów ustroju R P leżą w gestii Unii Europejskiej z uwagi na podpisanie przez Polskę traktatu o Unii Europejskiej? No, Polska ratyfikowała traktat akcesyjny i traktat lizboński, czyli traktat Unii Europejskiej. I tam nie tyle może jest to podstawą zasadności tych roszczeń ze strony instytucji unijnych, ze strony Unii Europejskiej, nie tyle jest podstawą artykuł dziewięćdziesiąty pierwszy Konstytucji, bo on to jest w ogóle taki ciekawy artykuł, bo on mówi o tym, że Rzeczpospolita Polska może przekazać organizacji międzynarodowej albo organowi międzynarodowemu uprawnienia władzy państwowej w niektórych sprawach. Zwracam uwagę, że tam w Konstytucji jest mowa o organizacji międzynarodowej albo organie międzynarodowym. Tymczasem Unia Europejska nie jest żadną organizacją międzynarodową, tylko federalnym państwem. Która to organizacja międzynarodowa ma terytorium?
i ludność, bo to ludność, wszyscy obywatelstwo mają Unii Europejskiej. Nie ma takiej organizacji międzynarodowej, która by miała terytorium i ludność, no i nie mówiąc o władzach, bo władzę to tam by miała, ale te dwa elementy, które są charakterystyczne dla państwa. A tymczasem artykuł dziewięćdziesiąty pierwszy Konstytucji nic nie mówi o tym, że Rzeczpospolita Polska może przekazać uprawnienia władzy państwowej w niektórych sprawach innemu państwu. Więc ciekawe, czy w ogóle ratyfikacja traktatu lizbońskiego w świetle artykułu dziewięćdziesiątego pierwszego Konstytucji była zasadna. Moim zdaniem tutaj problem tkwi w tym, że władze polskie stoją na gruncie zasady przekazania, która rzeczywiście jest wpisana do traktatu lizbońskiego i ona mówi, że Unia Europejska ma tylko takie uprawnienia, jakie przekażą jej państwa członkowskie. Natomiast władze Unii Europejskiej stoją na nieubłaganym gruncie zasady lojalnej współpracy, która stanowi z kolei, że państwo członkowskie musi wstrzymać się przed każdym działaniem, które mogłoby zagrozić realizacji celów Unii Europejskiej. Wystarczy w tej sytuacji zadekretować, że jednym z celów, najważniejszym celem Unii Europejskiej jest praworządność i niezawisłość, tam <laughs> słynna niezawisłość sędziowska. No i tyle. I w ten sposób władze Unii Europejskiej uważają, że mogą dyscyplinować kraje członkowskie, między innymi przy pomocy orzecznictwa Europejskiego Trybunału. Jeszcze druga jest sprawa, mianowicie władze Unii Europejskiej mają bardzo dużo skutecznych in- instrumentów, żeby przede wszystkim finansowych, żeby, że tak powiem, zmusić Polskę do uległości. No i obawiam się, że się nie zawahają skorzystać z tych narzędzi, które mają. Bo niby dlaczego nie? Tym bardziej, że Niemcy w tej chwili się bardzo już teraz ośmieliły. I skoro Józio Biden pozwolił naszej złotej pani na odzyskanie przynajmniej części wpływów w naszym Bantustanie, no to będą te wpływy odzyskiwać. To tam nie ma to tamto. Natomiast co do tej zdrady narodowej, no to mój Boże, jednym z tu promotorów, nie wiem czy autorów, ale promotorów konstytucji był Aleksander Kwaśniewski. No to on <laughs> wszystko by zrobił. On wszystko by zrobił. Przypominam, że ten człowiek właściwie powinien zostać pociągnięty do odpowiedzialności przed Trybunałem Stanu, dlatego że on w roku dwa tysiące pierwszym, dziesiątego lipca dwa tysiące pierwszego roku, podczas uroczystości takich tam wielką przy, z wielkim przytupem w Jedwabnem, w imieniu narodu polskiego za, przeprosił za co? Za współuczestnictwo w Holokauście. Otóż za to powinien być pociągnięty przed Trybunał Stanu, ale nikt nie zrobił tego i to łajdactwo mu się przedawniło. Ten człowiek ma więcej szczęścia niż powinien mieć, no ale to trudno, tak widocznie. Z, jak, z jakichś zagadkowych przyczyn Stwórca Wszechświata go tutaj u nas trzyma. No to trudno. Pan Łukasz Sowul. Czy zamówił pan już mszę i codziennie modli się za świętych braci Kaczyńskich? Pytam w kontekście wypowiedzi biskupa Jędraszewskiego, który powiedział, że to nasz obowiązek dziękować Panu Bogu za nich, za dar ich życia dla Polski. Ponadto jeszcze wspomniał o dziękczynieniu za ich matkę Jadwigę. Kiedy więc dowiemy się, że bracia Kaczyńscy to Mesjasze, a ich matka jest jeszcze ważniejsza od Maryi, bo urodziła aż dwóch zbawców, a nie tylko jednego i do tego jeszcze Polaków. No widzę, że pan Łukasz Sowul nie lubi, nawiasem mówiąc, arcybiskupa Jędraszewskiego, skoro już tak tytułujemy, to trzeba ten tytuł prawidłowy. No to deklaracja arcybiskupa Jędraszewskiego, która no, jest jego prywatnym poglądem na rolę braci Kaczyńskich w życiu politycznym Polski. No i to on ma prawo do takich ocen, jak każdy inny obywatel. Natomiast ja wcale nie muszę z tego tytułu zamawiać mszy, ani codziennie modlić się za świętych braci Kaczyńskich, o ile mi wiadomo, to nie zostali oni jeszcze kanonizowani, więc trudno, nie można ich nazywać świętymi. A te złośliwości, które tam pan no, <laughs> na temat hierarchii ważności pani Kaczyńskiej nad Maryją, no to wie pan, już tam <laughs> lepiej niech pan sobie daruje, bo się panu żółć uleje. Pan Jędrzej Marciniak. Szanowny panie Stanisławie, czy nowy porządek świata, jaki niewątpliwie realizuje się na naszych oczach, jest właśnie wynikiem długiego marszu przez instytucje? Czy to jest moment, w którym zduraczenie osiągnęło odpowiedni stopień, by wdrażać radykalne zmiany? Czy jest nadzieja wyłamania się z tego światowego trendu i przeciwstawieniu się zasadzie nie będziecie mieli nic, ale będziecie szczęśliwi? Jakie miejsce w nowym przetasowaniu sił na arenie światowej ma Polska i czy jest w stanie wyjść z polityki bananowej republiki? No jeśli chodzi o ocenę, to ja podzielam całkowicie Że mamy do czynienia z takim natarciem rewolucji komunistycznej w Ameryce Północnej i w Europie, właśnie w wyniku długiego marszu przez instytucje, który zapowiadany był już w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym. Czy jest nadzieja wyłamania się z tego? No nie wiem, nie wiem. Myślę, że ci, którzy, ci ludzie, którzy nie chcą się poddać rewolucji komunistycznej i chcą się jej przeciwstawić, powinni po prostu robić swoje i nie, żeby ich tam propaganda komunistyczna nie konfundowała. A w nowym przetasowaniu sił na arenie światowej, no jeszcze takie przetasowanie nie nastąpiło, dopiero są przymiarki do takich przetasowań. Czy Polska ma szansę wyjść z polityki bananowej republiki? Chyba nie tyle z polityki, co ze statusu. No <laughs> obawiam się, że te szanse nie są wielkie, ale trzeba próbować. No, do... Jak to Rzymianie mówili, dum spiro spero, póki oddycham, mam nadzieję. No i trzeba próbować, trzeba robić swoje. Pan Marcin Kozłowski. Szanowny panie Stanisławie, załóżmy ta, taką sytuację. Mamy dziwną partię, która dochodzi do władzy i tworzy rząd. Jego i tej partii osobliwość polega na tym, że kreuje się na socjalistów, robiąc coś odwrotnego, zmniejszają podatki, redukują biurokrację, jednym słowem uwalniają narodowy potencjał. Nie chodzi mi o to, czy to jest możliwe, tylko o to, jakby się pan ustosunkował osobiście do takiej sytuacji. No cieszyłbym się, cieszyłbym się i bym taki rząd popierał, bo dla, dlatego, że ważniejsze jest to, co rząd robi, niż to, jak tam się <laughs> nazywa. Nazywać się może nawet, nie wiem, rządem, że tak powiem, fallusa uskrzydlonego, ale jeżeli by prowadził państwo prawidłową drogą, no to tam może się nazywać jak chce. Proszę Państwa, i takim tutaj optymistycznym akcentem kończę ten cykiel pytań i odpowiedzi. Żegnam się z Państwem do następnego cykielu.